Witam wszystkich bardzo serdecznie w moim kolejnym materiale na kanale. Dzisiaj z kilku gier, bo będzie zarówno Day of Infamy, jak i Rising Storm 2 Vietnam, no i również trafi się gra Beyond the Wire. A to dlatego, że w wszystkich tych trzech grach występuje, mi się wydaje, dość interesująca broń, a jest to konkretnie rewolwer M1917. Jest to broń dość interesująca i na dodatek wcale nie jest taka prosta sprawa z tą bronią, jeśli chodzi o model tej broni, dlatego że ta broń posiada dwie wersje. Jest to wersja Colta i wersja Smith & Wesson. Obie te wersje zostały oparte o cywilne rewolwery, które dostosowano do wystrzeliwania nabojów pistoletowych 45 ACP i 45 Auto Rim. Oba naboje mają te same wymiary 11,43 na 23 mm. De facto różnice pomiędzy tymi rewolwerami były minimalne, nieduże. Można powiedzieć, że one były do siebie bardzo, bardzo podobne, dlatego też nie zdecydowano się na stworzenie jakiegoś odrębnego podziału. Po prostu mamy wspólne oznaczenie M1917. Na przykład jeśli chodzi o wagę, to różnica jest minimalna, dlatego że Colt ważył 1,1 kg, natomiast Smith & Wesson ważył równo kilogram. Bęben mieścił 6 naboi. Jeśli chodzi o prędkość początkową pocisku, to mamy 231 metrów na sekundę. Projekt tej broni to rok 1917, produkcja ruszyła w 1917 i zakończyła się w 1920, jednak w użyciu te rewolwery pozostawały do roku 1994. Wyprodukowano 300 tysięcy egzemplarzy, czyli była to broń wyprodukowana w dość dużej ilości. No i z tego powodu ta broń brała udział w kilku konfliktach. Mieliśmy tą broń podczas I wojny światowej, II wojny światowej, również podczas wojny koreańskiej i też wojny wietnamskiej. Warto tu również zaznaczyć, że w porównaniu z Coltem M1911 ta broń była gorsza, no jednak to był rewolwer, który strzelał identycznym nabojem, czyli nie możemy tutaj mówić o jakiejś zalecie względem pistoletu. Wielokrotnie zdarza się, że fani rewolwerów twierdzą, że po prostu naboje rewolwerowe są lepsze, mocniejsze, zapewniają większego kopa i z tego powodu rewolwery są ponoć lepsze w niektórych sytuacjach. Jednak tutaj mamy do czynienia z takim samym nabojem i na dodatek czas przeładowania, jeśli chodzi o rewolwer, no to jednak jest dłuższy niż w przypadku pistoletu. Na dodatek M1911 ma 7 naboi w magazynku, a właśnie w przypadku rewolweru M1917 mamy tych naboi 6, no jeden mniej, ale jednak ten jeden nabój może mieć znaczenie, więc na wojnie jest troszeczkę inaczej niż na takim rynku cywilnym, że tak powiem, gdzie rewolwer jest w sumie całkiem spoko z kilku powodów, choćby z faktu, że można dość szybko rozwiązać problem.
I rewolwery na przykład w przypadku jakichś sił porządkowych czy sił antyterrorystycznych do dzisiaj potrafią znajdować się na wyposażeniu i pełnić swoją funkcję naprawdę dobrze, ale to wynika właśnie z faktu, że takie strzelaniny są zazwyczaj dość intensywne i dość krótkie. Natomiast na wojnie jednak pistolet jest lepszy, bo pozwala na wymianę dość szybko magazynka, co jest dość dużą zaletą. No więc wydaje się, że ten M1917 nie ma aż tylu zalet, jednak mimo wszystko ta broń trafia na wyposażenie, bo po prostu nie starcza M1911. Więc armia znajduje dość szybki, dość prosty i tani sposób na wyposażenie armii w broń krótką i ta broń krótka okazuje się ostatecznie udana. Naprawdę jest to udany rewolwer, aczkolwiek mi się wydaje, on nie jest jakoś bardzo popularny, w sensie to nie jest taka legenda jak M1911. Jest to broń solidna, jest to broń bardzo mi się wydaje dobra i skuteczna, jednak nie jest to właśnie taka legenda. No i z racji, że to jest rewolwer, to rzadko ktokolwiek bierze go w grze, dlatego że no mamy tylko 6 naboi, a wiadomo jak to wygląda w przypadku graczy, nie zawsze się trafi, warto mieć tam możliwość szybkiego przeładowania albo jakiejś większej ilości naboi w magazynku. Więc no, rewolwer jest dla graczy raczej bardzo zaawansowany, graczy, którzy ogarniają grę, albo po prostu jako taka broń dodatkowa. On w tej roli się jak najbardziej sprawdzi, kiedy szybko go wyciągniemy i ostrzelamy przeciwnika, no nie wiem, wystrzelamy 2-3 naboje, wtedy to ma sens, ale gracz, który jest niedoświadczony, to sobie po prostu jako z podstawową bronią właśnie z tym rewolwerem nie poradzi, ale gracz już bardziej doświadczony będzie bawił się świetnie, bo po pierwsze ma wyższy poziom teoretycznie, jeśli chodzi o rozgrywkę, bo mamy pewną trudność, no a po drugie po prostu jest to ciekawa broń, mi się nią całkiem nieźle grało, aczkolwiek dość długo przygotowywałem materiał, bo żeby coś fajnego nią ugrać, to trzeba naprawdę ogarniać grę. W niektórych grach jednak ta broń występuje jako taka broń, powiedziałbym, podstawowa, na przykład Beyond the Wire, i żeby grać właśnie tą bronią jako bronią podstawową, żeby właśnie grać skutecznie, no to trzeba ogarniać grę, trzeba wiedzieć, co się w danym momencie robi, dlaczego coś się robi. Znajomość mapy również mile widziana i raczej jest to broń pojedynkowa niż broń do wymiatania nie wiadomo ilu przeciwników, dlatego że no 6 naboi to nie jest dużo, zawsze coś spudłujemy, na przykład Beyond the Wire. No i z tego powodu, jeśli wpadniemy, nie wiem, na 6 graczy i odstrzelimy tych 6 graczy, to jest się naprawdę świetnym graczem, bo naprawdę, żeby nie spudłować i zastrzelić wszystkich i samemu nie zginąć, to trzeba być no, naprawdę ogarniętym i ogarniać grę, bo to wcale takie proste nie jest. No ale z drugiej strony daje nam to dużą satysfakcję. No mi się tylu graczy nie udało odstrzelić, ale jest to broń na pewno ciekawa i na pewno interesująca. Pojawia się w wielu grach, wielokrotnie się pomija, nie zwraca się na nią uwagi, a jest to broń, która naprawdę może zapewnić nam mnóstwo frajdy i może się okazać bronią naprawdę no wręcz rewelacyjną, którą będziemy się świetnie bawili, tylko trzeba już grę ogarniać i trzeba mieć już jakiś tam poziom, że tak powiem, i poziom ogarnięcia Żeby po prostu wiedzieć, co się robi, dlaczego coś się robi i umieć po prostu tą broń wykorzystywać należycie. Jeśli będziemy to potrafili zrobić, to jak najbardziej zapewni nam ona dużo satysfakcji. Ja już powoli będę kończył. Napiszcie, co myślicie o rewolwerze M1917, jak wam się tą bronią grało, czy graliście tą bronią w którejś z tych gier, a może trafiliście na tą broń w jakiejś innej grze, jak tam się spisywała. Z mojej strony to tyle. Jeśli film wam się podobał, no to zostawcie lajka, zasubskrybujcie kanał, komentarze jak zawsze są dla was, trzymajcie się ciepło, do usłyszenia, no i cześć!